Witam. Teraz króciutko przed meczem Korony z Pogonią Szczecin. A dokładnie dziś w odcinku. Co oczekuję w pierwszym meczu sezonu i jakie oczekiwania mam co do tego sezonu. Zapraszam do oglądania. Mecz w Szczecinie będzie pierwszym w tym sezonie dla Korony. A co ja oczekuję od tego meczu? Drużyna z Szczecina, nie oszukujmy się, jest lepszym klubem. Więc ja oczekuję od tego spotkania, żeby się nie skompromitować. Bo tym meczów jakichś wielkich wniosków wynosić nie powinniśmy. Więc porażka z Pogonią w Szczecinie jest bardzo prawdopodobna, choć liczę na niespodziankę. No i teraz zajmę się, jakim składem według mnie wyjdzie Korona. Jakby mówię teraz, że na końcu odcinka pojawi się ten skład, który wyjdzie. Przez to, że robię ten odcinek długo. A jeszcze muszę się zająć sprzątaniem w domu. W bramce jest wszystko pewne, że wyjdzie Xavier Dziekoński. Tutaj mamy pewniaczka, no chyba że na godzinę przed meczem dozna kontuzji. Ale to jest mało prawdopodobne. Na lewej obronie są dwie możliwości, albo Marcel Pięczek, albo Konrad Matuszewski. Ja jednak myślę, że wyjdzie Marcel Pięczek. A dlaczego tak uważam? Wątpię, żeby już w pierwszym meczu trener dał szansę Konradowi. Od pierwszej minuty. Patrząc, że Konrad jest nowym zawodnikiem, co może być właśnie kluczowe w wybieraniu lewego obrońcy. Na środku obrony myślę, że będzie Piotr Malarczyk i Miłosz Trojak. Piotr Malarczyk jest nowym kapitanem, więc tutaj mamy pewność, że wyjdzie w pierwszym składzie. A drugim obrońca raczej będzie Miłosz Trojak. Na prawą obronę są dwie możliwości, jedną jest Hubert Zwożny, a drugi Wiktor Długosz. Tutaj bardzo chciałbym Huberta w podstawie. Więc tak też obstawię. Warto też wspomnieć, że w obronie nie zagra Zator z powodu urazu, którego doznał na zgrupowaniu reprezentacji Kanady. Piłkarzem, który nie będzie mógł dziś pomóc Koronie, to Danny Trejo. Tutaj jest uraz z sparingu przeciwko Górnikowi Łęczna. Nie zagra również Pauresta, który nie został jeszcze zarejestrowany w lidze. Raczej na następny mecz powinien być już gotowy. Od pierwszej minuty też nie zagra Martin Remakel, tutaj uraz z meczu z Lechem spowodował, że Martin nie jest gotowy na pełne 90 minut. Więc jako defensywy pomocnik zagra raczej Joaf Hofmeister. Tutaj nie ma żadnych zakończeń. W środku. Na środku zagra raczej Nagamatsu oraz myślę, że Strzeboński, choć tu pewny nie jestem. Na bokach pomocy czuję, że zagra Fornalczyk oraz Błanik. Na napastniku myślę, że zagra Iki, choć chciałabym, żeby Korona zagrała na dwóch napastników. No i to tyle co to składu, teraz czas przejść na moje oczekiwania co do tego sezonu. Ja co tego sezonu ma dwa oczekiwania.
Jedno to utrzymać się w lidze i nie bić się do końca o spadek, a racji tego, że mówiłem, że podam skład, który wyjdzie. No bo tamten skład to był taki, jaki obstawiałem, jaki chciałem. A ten, na który Komin postawił. No to teraz wymienię. Na bramce wyjdzie Dziekoński, tutaj bez zaskoczenia. Na lewej obronie zagra Konrad Matuszewski. Myślałem szczerze, że Pięczek zagra. Na środku obrony bez zaskoczeń duet Malarczyk, Trojak. Na prawej stronie Hubert Zwożny, bardzo fajnie, że po dobrych sparingach Hubert dostaje szansę od trenera. Defensywy pomocnik to oczywiście Joaf Hofmeister. Na środku pomocy. Tutaj zgodnie z oczekiwaniami Strzeboński i Nagamatsu. Na lewej pomocy zagra Mariusz Fornalczyk, a na drugiej stronie zagra Dawid Błanik. No i jako napastnik zagra Jewgenij Szikawka. Powiem, z tym składem nie zgadza się tylko lewy obrońca. Więc 10 na 11 trafione. No i to tyle w tym odcinku. Jedno jednak na koniec powiem. Tylko zwycięstwo, Korono, tylko zwycięstwo. Ja już nie przedłużam i pamiętacie świętokrzyskie za.